Muzeum PRL w Nowym Dworze Mazowieckim ma powstać w pierwszym kwartale 2014 roku. Organizatorzy muzeum poszukują eksponatów z czasów Polski Ludowej. Już teraz mają bogatą kolekcję przedmiotów z tamtych czasów. Są to m.in. stare projekty, stare projektory, telewizory i słynne pralki Frania.
Jest już zrobiony projekt muzeum. Będzie on się składał z kilku sal. W ogóle cały magazyn, w którym będzie się muzeum mieściło, ma dwie kondygnacje. Na pierwszej kondygnacji będą przygotowane sale do różnych ekspozycji. Będzie to właśnie sala multimedialna, będzie to sala przystosowana na przykład do mieszkania w stylu PRL. Chcemy pokazać, jak wcześniej wyglądały kuchnie, biblioteki, gabinety. To wszystko się tutaj znajdzie. Natomiast na niższej kondygnacji będzie znajdowała się ekspozycja samochodowa. Chcemy wśród właśnie młodzieży, to jest jeden z naszych głównych celów, tak, rozbudzenie takiej świadomości historycznej. Chcemy, żeby oni do nas tutaj przyszli, zobaczyli to, jak się żyło w minionej epoce i wyciągnęli z tego wszystkiego wnioski. My nie chcemy tej epoki chełpić i jej chwalić, mówić, że ona była wspaniała i wszystko było lepiej niż teraz. Nie. Chcemy pokazać to, jak się rzeczywiście żyło, jak to społeczeństwo wyglądało. No i spowodować to, że młodzi ludzie zainteresują się, a dlaczego właśnie ten świat wyglądał w ten sposób. To będzie takie muzeum nietypowe. Po pierwsze pokażemy te eksponaty, ale po drugie też chcielibyśmy, żeby osoby, które tutaj do nas przyjdą i będą je oglądać, żeby mogli tego wszystkiego dotknąć, usiąść właśnie na takiej tapczan półce i poczuć się dokładnie tak jak w tej epoce PRL.
Zamysł muzeum jest na tyle rozszerzony, aby aut było co najmniej 30. Na razie mamy odrestaurowanych w 100% około 8 aut. Część prac jest cały czas w toku. Dodatkowo będą motocykle z aut, które posiadamy. Jest bardzo ładnie odrestaurowana Syrena 105. Fiat milicyjny z pełnymi umundurowaniami, a także z działającym radiem, sygnałami, które były zainstalowane w oryginalnych Fiatach milicyjnych. Duży Fiat z serialu Zmiennicy, który go tak naprawdę każdy, kto żył w tamtej epoce, zna, czyli numer 1313.